Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, a szczególnie woni męskich. No trochę mało jest tej tematyki na moim kanale, bo przyznam, że trochę mam sceptyczne podejście do tych perfum męskich. Tutaj powiedzmy nie dzieje się aż tak dużo ciekawych tematów. Poza tym to, co ja uważam za ciekawą woń, tak wydaje mi się, że niekoniecznie jest tam gdzieś w tych wszystkich rankingach sprzedażowych. Także no to będzie tylko tym razem tak naprawdę mój głos i będzie tutaj takich męskich perfum sporo. Będą perfumy bardzo, bardzo męskie, ale w zasadzie będzie sporo perfum takich niemęskich, wręcz uniseksowych, ale takich, które miały taki przekaz reklamowy, bardzo męski, jak na przykład perfumy Dior Homme. No to w ogóle było wydarzenie. Przekaz reklamowy jakby się kłócił z tym, co było wewnątrz zapachu. Ale same perfumy piękne. Nie mówię, że trzeba od razu takie perfumy mieć, ale może będziecie przechodzić gdzieś obok jakiegoś sklepu, wąchać, może szukacie dla kogoś na prezent, to może będziecie wiedzieć, czego unikać, na przykład wybierawszy takie, a nie inne perfumy. Także zapraszam. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach. Wszystkie książki są gdzieś tam, to znaczy wszystkie, które są dostępne, są tu w linkach pod filmem. Można wspierać moją pracę niezależnego twórcy, a jednocześnie chciałam bardzo, bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy to robią już od dłuższego czasu, którzy mnie tu wspierają poprzez tą funkcję wesprzyj, tych, którzy kupują Buy Coffee. Ja zrobiłam z tego taką funkcję Buy Me a Book, czy Buy Book na przykład, bo kupuję książki z tamtego konta po prostu. Także bardzo dziękuję. Już trochę tych książek się znalazło w moim posiadaniu, niebawem będzie coś więcej. Dzisiaj przychodzę, to będzie chyba, no tak 11 perfum. Tak, perfumy i liczebniki to jest taki dziwny zestaw. Perfum zacznijmy od takich klasyków męskich, które moja opinia jest taka, to jest moja opinia, proszę się nie gniewać, tu ja nic nie ujmuję tym perfumom, one nie są takie bardzo, bardzo męskie. One mają bardzo silne serce kwiatowe i najczęściej takim zapachem, który mnie zaskakuje, jeśli zawiera kwiaty, to już nawet nie jest róża, no bo róża no, ma długie tradycje w perfumiarstwie męskim, natomiast słuchajcie, nuty pudrowe, no to to jest ciekawostka. Takim królem perfum pudrowych, których właściwie flakonik kupiłam sobie całkiem niedawno, jest Grey Flannel Geoffreya Beene. No tak, to była marka, która swego czasu robiła świetną odzież i była dość popularna, ale wydaje mi się, że dzisiaj już głównie kojarzona z perfumami, chyba że się mylę, możecie prostować. Ja na pewno mogę tak powiedzieć o sobie, bo mi się wszystko z perfumami kojarzy. I tu jest bardzo silna frakcja fiołkowa. Oczywiście to jest zapach z roku 75. Także to były inne czasy, inna opowieść. Powiem szczerze, no Inaczej się wtedy perfumy robiło, ale myślę, że one się wyróżniały, bo wtedy było dużo takich perfum z silną frakcją jakąś taką zwierzęcą, a tu postawili na fiołka. Wprawdzie znajdziemy tutaj galbanum, które jest takie gorzkie w nucie głowy, jakieś cytrusy, ale ten fiołek i ta pudrowość potem bardzo długo na tych perfumach zostaje, ale to nie jest taka fiołkowość i pudrowość romantyczna. Ona ma pewną szorstkość i to jest piękne. Być może też troszeczkę podbija tą szorstkość taki ciekawy zestaw takich woni jak narcyz, mimoza, ale też szałwia i mech dębowy i wetiwer. Ale nie wysuwa się na pierwszy plan ten mech dębowy, więc jak chcecie kupić perfumy na przykład albo prezent jakiejś osobie już dojrzalszej, to myślę, że jej się ten zapach spodoba. Myślę, że zimą po te perfumy bardzo chętnie też sięgają panie, także możecie kupić, nie wiem, komuś w rodzinie, tacie, dziadkowi i przy okazji też testować na kimś te perfumy, co też jest świetną formą poznawania perfum w ogóle. No i kolejne perfumy, które są bardzo ważnymi perfumami, one otworzyły moim zdaniem to nowoczesne perfumiarstwo. Egoiste od Chanel, jeszcze jest wersja Platinum, ale te perfumy i ta kampania związana z tymi perfumami były legendarne. Dużo się mówiło o tym, że no tu w mężczyzn uderzane, dzisiaj to by taka kampania nie przeszła, że słowo, z którym najczęściej kobietom się kojarzy mężczyzna, taka towarzyszyła, taki przekaz tym perfumom, taka opowieść, taka narracja, że właśnie mężczyzna kojarzy się ze słowem egoista. No to marka wykorzystała, ale w środku perfumy bardzo przyjemne. To być może taki właśnie ten egoista jest, nie jest taki odpychający, szorstki, cierpki. Przeciwnie, tu jest bardzo dużo przyjaznych, łagodnych nut, takich właśnie uniseksowych, powiedziałabym, kobiecych. Róża, cynamon, goździki, no coś pięknego, ale też bardzo dużo nut drzewnych, ale one są bardzo, bardzo ładnie zaokrąglone, na przykład nutami tabaki. Na długo, długo przed tym, jak Tom Ford wymyślił tą tobacco vanille, tu też mamy tabako i wanilię, ale też skóra. No skóra jest taka, może to nie jest zamsza, ale taka wyrazista, ale taka no bardzo, bardzo luksusowa. One zwykle mają dobry zapach. No i kolejna kreacja Dior Homme. To pozwólcie, że sobie przypomnę. To jest ciekawa historia z tym Dior Homme, bo powstało bardzo wiele wersji. To jest już kolejna, jedna z wielu wersja Intense. No nie jest taka bardzo, wbrew nazwie, nie jest taka, która mogłaby się wydawać kompozycją tak intensywną, że aż wieczorowa. Nie, raczej wydaje mi się, że tutaj frakcja taka jakaś drzewna została mocno wyeksponowana. Zapach jest z roku 2011 i myślę, że jeśli powiemy, że zbudowany jest wokół irysa, cedru i wetiweru, to będzie właściwie cała prawda o tych perfumach. Perfumy zrobił nadworny perfumiarz wówczas Diora, François Demachy, a tą wcześniejszą wersję, bo tu jest wiele wersji, ta z 2005 bodajże, to zrobił syn pana, który zrobił te perfumy, czyli Olivier Polge, syn Jacques'a Polge'a. No i kolejne perfumy, o których już Wam mówiłam wcześniej, one naprawdę doskonale pachną zimą. Miały nie najgorszą cenę. Marka Baldessarini. No, marka Baldessarini znana jest z tego, że nie eksperymentuje, ona nie robi perfum niszowych. To się ma sprzedać, to ma być ładne, ale te, no nie wiem, może za słodkawe. Oriental Woody, tak jest określane, czyli orientalno-drzewny, ale nie jakiś taki bardzo słodki jak Old Spice. 2007 rok, Baldessarini Ambré, ale naprawdę bardzo gładka, bardzo taka, nawet bym powiedziała, że podobne do perfum, które się jeszcze pojawią, Gentleman Givenchy. Chociaż producent tutaj nie wskazuje, że to jest jakaś taka nuta szorstka, wręcz taka gładka, tylko wręcz przeciwnie, mówi, że jest to zapach zbudowany wokół akcentu zapachu whisky, skóra, fiołek, no wanilia labdanum wyokrągliły, wygładziły szorstkość pozostałych, no plus jabłko w nucie głowy. Świetne perfumy na zimę dla panów, właściwie takie wielofunkcyjne, uniseksowe. Można kupić i będzie służył co najmniej dwóm osobom, jeśli małżeństwo na przykład takie rzeczy, takie perfumy kupuje. Kolejne perfumy, o których chyba jeszcze nigdy nie mówiłam na moim kanale, a to jest bardzo dobry produkt marki Yves Saint Laurent, perfumy L'Homme. Wiem, że La Nuit L'Homme jest jakąś taką kultową kreacją, ale to też są bardzo ładne, subtelne, wdzięczne perfumy, ale jednocześnie mają swoją osobowość, więc no nie są to perfumy takie przeźroczyste, które znikają w otoczeniu. Bardzo udana kompozycja. 2006 rok, no to jest właśnie ten czas, gdzieś tak około 2 dekady temu, gdzie tych perfum takich właśnie uniseksowych, ja bym nawet powiedziała, może to też nie jest właściwe słowo, takich androgenicznych bardziej, no to tych było bardzo dużo. Tutaj mamy imbir, mamy też liście fiołka, one dają właśnie taką wdzięczną, gdzieś ta moja bloterek, wdzięczną gładkość. Jest też pieprz, ale biały, więc troszeczkę to wszystko jest wygładzone. Cedr i wetiwer, ale też tonka bean, czyli bób tonka, zwany też fasolką tonka przez niektórych, który ma tak pachnie troszeczkę jak kawa rozpuszczalna. No i właśnie podobne perfumy do Baldessarini Ambré. To jest moim zdaniem Givenchy Gentleman. No one są już właściwie trochę droższe, nawet 3-4 razy droższe, więc radziłabym, jeśli macie możliwość gdzieś przetestować, może zacząć od tego Baldessarini Ambré, ale te też są świetne i cokolwiek tam wybralibyście z tej linii Givenchy Gentleman, to tutaj naprawdę Oni chyba nie mają wpadek. Ta linia jest bardzo, bardzo udana, chociaż oczywiście jej rodowód sięga kilku dekad wstecz. Teraz to są takie nowe, takie reedycje tych starszych perfum. Perfumy zrobił Olivier Cresp, czyli ten sam perfumiarz, który zrobił Angel. No to jest rozchwytywany perfumiarz i bardzo, bardzo lubiany. Zrobił te perfumy do spółki z Natalie Lorson i tu jest opowieść z jednej strony taka przyprawowa, ale też frakcja owocowa jest mocna, bo jeżeli w perfumach jest gruszka i jeżeli jest nuta ananasa, no to nie będą perfumy jakoś szczególnie szorstkie, chropawe, pachnące dymem, tylko ta słodycz z tychże nut będzie się dawała tutaj, no będzie się wybijać. Jest też geranium, ale też wspomniana czarna wanilia, no i nuty skórzane. Ale to cytuję za Fragrantiką. Fragrantica ma taki swój własny opis perfum. Ja go lubię, bo oni widzę, że stawiają na taki prosty przekaz, chociaż tam z niektórymi rzeczami się nie zgadzam, ale generalnie jestem na tak. Nie mam tego flakonika, ale te perfumy znam z różnych, no przyznaję, z odpowiedników albo perfum inspirowanych tym zapachem. Świetnym zapachem jest Creed Aventus. Tu też będzie ananas właśnie. Czarna porzeczka, jabłko, no różowy pieprz, ale też bardzo silna jest frakcja drzewno-ambrowa. A przy czym te ambry współczesne to są ambry syntetyczne. Najczęściej jest to akord ambrowo, właśnie z silną frakcją drzewną. No, perfumy są popularne, są lubiane, moim zdaniem trochę za drogie, więc warto szukać perfum, które przypominają ten akord, albo po prostu innych, bo ileż można zapłacić za perfumy? No też trzymajmy się ziemi. I teraz ciekawa rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę panom, żeby nie zapominali, że perfumy Sauvage, które są takim wielkim hitem, w takim granatowym flakonie, reklamowane przez Johnny'ego Deppa, miały no, takiego swojego poprzednika, protoplastę rodu, nazywały się te perfumy Woda Sauvage, czyli EAU pisownia O, po prostu się mówi o Sauvage. No i tu jest taka edycja zrobiona przez perfumiarza, który pracował przez długie lata dla Diora. François Demachy ponownie się pojawia. Tutaj mamy Eau Sauvage Parfum. Po prostu woda Sauvage, która jest wodą kultową, legendarną dla osób mieszkających gdzieś we Francji. Nie jest to zapach jakiś szczególnie retro, tylko po prostu jest to jakość sama w sobie. Ale tu jest tak na sposób współczesny podana ta kompozycja. Chociaż jest pewna nobliwość, także dla bardzo, bardzo młodych osób może niekoniecznie. Cytron, właściwie podane są Skąpo tych nut nam podaje obecnie Dior. Oni lubią tak podać 3-4 nuty maksimum. Bergamota, lawenda i wetiver. I tak mi się wydaje, i żywica Elemi. Tylko pamiętajcie, żywice te takie egzotyczne to nie jest deska sosnowa. One pachną po prostu inaczej, czasem kwiatowo, łagodnie, bywa, że wręcz cytrusowo. Także o żywicach to naprawdę można chyba by cały rok opowiadać albo kilka. Szukam patrona na rok nadchodzący, no może żywice, ale chyba bym utonęła w tym temacie, obawiam się. I teraz tak, kochani, chyba będziemy przechodzić już do takich perfum mocniejszych, czyli już mniej takich, no myślę, że ten Eau Sauvage Parfum też już będzie z tych takich bardziej wyrazistych, kto szuka takich perfum, no po prostu mocniejszych i bezdyskusyjnie męskich, no to już można zacząć od tych perfum, ale jednocześnie tutaj zwróćcie też Państwo uwagę, że twórcy perfum czy producenci perfum posługują się takim pewnym kodem. Kolor często, najczęściej bardzo dużo mówi o flakonie, więc jak o zawartości, więc jak jest coś czerwonego, to tam będzie też coś słodkiego. To są perfumy z 95 roku i żeby było ciekawie, te perfumy zrobiła kobieta, Annick Menardo. Jest tu kaktus, jest tu teragon, ale też geranium, no dużo nut drzewnych, cedr, ale też ten cedr jest przełamany sandałowcem. Ja mam problem ze sklasyfikowaniem tych perfum, nawet z zapamiętaniem z tego zapachu, bo one się bardzo, bardzo zmieniają. To najczęściej cechuje bardzo dobre perfumy, które nie są takie proste i jednoznaczne do scharakteryzowania. Rzeczywiście nie przekreślamy też perfum, które z czymś tam się jednoznacznie kojarzą, bo to też perfumy to są wspomnienia. No, ta kompozycja jest określona jako orientalna fougère, czyli taka z tych bardziej wyrazistych. Ale moim zdaniem jest tutaj nuta słodkawa. Być może dzięki temu kumkwatowi też się mówi coś o kaktusie. No i taką nutą też bardzo wyrazistą, to już Wam powiem, z Mr. Burberry. Ja bardzo lubię całą tą linię, która się pojawiła wtedy. Mr. Burberry jest z 2017 roku. No to już jest taki dla twardziela zapach. Taki szorstki, taki bardzo, no, dominujący nawet, tak można powiedzieć. 2017 rok, data powstania, jak wspomniałam, a perfumiarzem, który te perfumy wykreował, jest Francis Kurkdjian. To w tej chwili jest, tak mówimy o Diorze, on w tej chwili jest perfumiarzem u Diora. Także można powiedzieć, że Sowieso do Dior. Lawenda. No jak jest opowieść zbudowana wokół lawendy, to zwykle tak idzie w stronę tego klasycznego, nawet w stronę fougère akordu, chociaż tutaj jest wskazane, że jest to jedna kompozycja orientalno-korzenna. No bo jest gałka muszkatołowa, jest mięta, jest kardamon, ale ja bym stawiała jednak na tą drzewność, że to decyduje o charakterze zapachu.
Może trochę niedocenione, nie wiem, jeśli znaliście, używaliście, to śmiało możecie dorzucić jakieś wasze wrażenia z tego, jak się te perfumy noszą, jak się zachowują, czy właśnie wybrzmiewają w taki sposób korzenny, czy przeciwnie, taki no drzewny, suchy, bo też jest tu paczula, cynamon, no myślę, że ten cynamon może tak zmiękczać całość i sandałowiec, ale też wetiwer. No ciekawe kompozycje. No i teraz tak, kompozycja, która znowu się pojawi, Baldessarini Signature. Bardzo lubię tą linię Baldessarini. To jest zapach stosunkowo nowy, z roku 2020 i moim zdaniem gdzieś tam zapatrzył się na Sauvage'a, tego słynnego Sauvage'a, już od flakonika począwszy. I zapach podobnie ma tego potężnego pazura. Chociaż tutaj się mówi o tym, nie widzę tutaj lawendy, ale mówi się coś o pieprzu, mówi się o czarnej porzeczce, o wanilii też, bo właśnie tak jest skonstruowany Sauvage, tam jest lawenda i wanilia. Ale to oczywiście wszystko jest kwestia proporcji, no i tych dodatków, ale też balsam i balsam tolu i drzewo cedrowe. No i na koniec, moim zdaniem, tak jak tak testuję z bloterków te wszystkie perfumy tutaj, to wydaje mi się, że on jest taki najbardziej jednak dominujący, bo oficjalnie ma to być kompozycja orientalna, bo tu jest anyż, tu jest pieprz, ale mamy też czarną porzeczkę, mamy też jakieś nuty żywiczne, cedrowe. Moim zdaniem to jest bardzo męski zapach. Nie ma jakichś takich nut, które mogłyby sugerować, że tu zapach byłby taki dla dwojga. Chociaż nie wiem, kto nosił, nie ma zakazu używania damskich perfum przez mężczyzn i męskich przez kobiety. To niech ten ktoś da znać, jak uważa i jak mu się sprawdzają. No moim zdaniem to jest taka idealna równowaga pomiędzy tymi wszystkimi nutami słodkimi, no bo opium to zobowiązuje. Opium musi być słodkawe, musi być orientalne, musi być odrobinę korzenne, ale ono jest tutaj podane w taki sposób moim zdaniem wytrawny. Pomimo tych wszystkich nut, które przynoszą tą orientalną miękkość tym perfumom. Także to jest przegląd takich perfum, na które ja ostatnio zwróciłam uwagę i wydaje mi się, że teraz by się dobrze nosiło. Możecie też, jeśli jeszcze planujecie jakieś prezenty na Nowy Rok, na Trzech Króli na przykład, to może to być jakaś podpowiedź, może inni coś dorzucą, na co warto zwrócić uwagę. Na pewno bardzo ważnym kryterium, jak kupujecie perfumy dla kogoś, jest właściwie nie tyle, jaki to jest zapach, ile kosztuje, no bo to jest rzecz oczywista i to wy sami najlepiej wiecie.
Ile możecie zapłacić, ale kryterium wiekowe. Naprawdę młodszym trudniej jest kupować i oczywiście młodszym osobom to bym bardzo, bardzo się zastanowiła, czy perfumy kupować takie, które mają więcej niż 10 lat. Raczej nie. Raczej po prostu tu wybrałabym się do takiej dużej perfumerii typu Douglas Sephora i poprosiła o poradę. Tak jak zapytacie, to po prostu panie Wam podpowiedzą doskonale, co młodym, bo młodzi są wybredniejsi, bo oni są pod pewną presją. Ale już dla osób powiedzmy dojrzalszych, no to tutaj w zasadzie cały świat perfumowy stoi przed Wami otworem, a jak widzicie, on jest bardzo, bardzo bogaty. No i nie brakuje też takich zaskakujących, no to bardzo często, jak widzicie, to się pojawiał fiołek na przykład. No, to jest bardzo ciekawa nuta i myślę, że kto wie, czy jeszcze się nie będzie pojawiał w męskich perfumach. Na przykład ta linia Dior Homme, która jest fiołkowo-irysowa, ona jest ciągle eksploatowana, tam się ciągle nowe pojawiają kompozycje z tejże linii, także może jeszcze nas czymś zaskoczą producenci perfum męskich. A jeśli macie jakieś swoje podejrzenia, w którym to się będzie kierunku rozwijało, w którą stronę, no to dajcie znać, jakie są waszym zdaniem kierunki rozwoju współczesnego męskiego perfumiarstwa. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!